Na pogrzebie mojej matki poprosiłam o głos, ale ojciec spojrzał na mnie z pogardą i powiedział głośno, tak aby wszyscy słyszeli. Jesteś tylko ciężarówką, zamknij się i usiądź. A w kaplicy zapadła taka cisza, że można było usłyszeć własne myśli. A ja, mimo że serce miałam roztrzaskane jak porcelanę na kamieniach, skinęłam tylko głową w stronę prawniczki mojej matki, która zbliżyła się do ołtarza z Nowym Testamentem w dłoni. I wtedy ojciec oraz mój brat zaczęli się trząść i tracić kontrolę nad sytuacją, bo wiedzieli, że to nie będzie zwyczajna uroczystość i że mama nie zostawiła niczego przypadkowi, tak samo jak ja już nie zamierzałam dłużej milczeć, bo przez trzydzieści cztery lata mojego życia tłumiłam w sobie każdy ból, każdą zniewagę, każdą zlekceważoną rozmowę i każdą sytuację, w której musiałam udawać, że wszystko jest w porządku, chociaż nie było, że nie boli mnie. Gdy ojciec publicznie mówił, że moja praca nie ma znaczenia, że jestem porażką, że wydał na mnie za dużo, a ja i tak zamiast czegoś poważnego wybrałam jeżdżenie ciężarówką przez cały kraj, że zmarnowałam jego pieniądze na edukację, której nie dokończyłam, bo chciałam znaleźć sens poza schematami, podczas gdy moja mama, Eleanor, próbowała mnie wspierać, jak tylko mogła, pomimo że sama była kontrolowana, ograniczana i coraz bardziej gaszona przez ojca, który wszystko musiał mieć pod kontrolą. Każde spotkanie, każdą złotówkę, każde słowo. I nawet kiedy mama zachorowała na raka trzustki i lekarze powiedzieli, że to czwarty etap, ojciec chciał ukrywać przede mną diagnozę, bo, jak twierdził, nie było sensu robić zamieszania, a ja wtedy rzuciłam wszystko i wróciłam do domu, bo mama była ważniejsza niż jakikolwiek ładunek czy termin. I w szpitalu, kiedy po raz pierwszy zobaczyłam ją bladą, w swetrze, w którym zawsze uczyła gry na pianinie, poczułam, jak we mnie wszystko się łamie. I przyrzekłam sobie, że nie pozwolę już nikomu jej uciszać, bo to ona nauczyła mnie grać pierwsze melodie. Gdy miałam sześć lat, ona kładła mi ręce na klawiszach, gdy świat zdawał się być za trudny do zniesienia, ona potrafiła wyczarować z muzyki pokój w naszym pełnym napięć domu na przedmieściach Ohio, gdzie ojciec, Robert, uważał, że wszystko, co nie przynosi zysku, jest stratą czasu, że sztuka to kaprys, a kobieta powinna być albo księgową, albo pielęgniarką. I tak naprawdę to najlepiej by było, gdyby po prostu milczała i wyglądała, bo jego świat był światem chłodnych analiz, statystyk i pieniędzy. A mama była jak ciepłe światło lampki w tym zimnym biurze. Dlatego kiedy po latach jazdy przez Stany, od pustyń Nevady po mgliste poranki w Appalachach, udało mi się zgromadzić tyle, że zaczęłam myśleć o kupnie własnej ciężarówki. Mama była jedyną osobą, która bez wahania powiedziała: zrób to, Abigail, to będzie twoja droga, twoja wolność. I zaczęła potajemnie sprawdzać dla mnie przepisy, pozwolenia i finansowanie, wszystko ukryte przed ojcem, który już wcześniej przestał mówić o mnie podczas rodzinnych spotkań, a jeśli ktoś pytał, czym się zajmuje, odpowiadał z pogardą.
Abigail jeszcze nie znalazła swojej ścieżki, na razie jeździ ciężarówką, jakby to był wstyd, a nie powód do dumy, bo ja miałam swoje życie, swoją trasę, swoje przestrzenie, a nie zamknięte pokoje i podział obowiązków, który miał więcej wspólnego z więzieniem niż z rodziną. I kiedy mama zorganizowała spotkanie z Margaret, prawniczką od spraw spadkowych, powiedziała do mnie cicho: gdybym nie zdążyła ci wszystkiego przekazać, Margaret będzie wiedziała, co zrobić. I nagrała dla mnie dziesiątki wiadomości głosowych, w których opowiadała nie tylko o przeszłości, ale też o swoich życzeniach, żebym nie pozwoliła ojcu i Michaelowi zawłaszczyć jej historii, jej pogrzebu, jej pamięci, i powiedziała jasno, że jeśli nie pozwolą mi mówić, mam po prostu włączyć nagranie, a ona powie wszystko za mnie. I tak się właśnie stało, bo kiedy podczas ceremonii w tej eleganckiej kaplicy z ciemnym drewnem i pozłacanymi ramami poprosiłam o głos, ojciec zerwał się i powiedział: to nie jest twój moment, Abigail, siadaj. A Michael spuścił wzrok i nie odezwał się ani słowem, i wtedy skinęłam głową do Margaret, która wstała, podeszła do mównicy i powiedziała: Eleanor Carter zostawiła szczególne instrukcje na dzisiejszy dzień, po czym z kieszeni wyjęła głośnik i włączyła nagranie, a z głośnika popłynął głos mojej mamy. Spokojny, ciepły i stanowczy, który mówił o tym, że za tą perfekcyjną fasadą życia kryło się wiele milczenia, kontrola, tłumienie pragnień i marzeń, że kochała muzykę, ale musiała ją grać tylko wtedy, gdy nie przeszkadzało to mężowi, że zostawiła mi dom, fortepian, swoją kolekcję biżuterii, a Michaelowi domek letniskowy i fundusz powierniczy w wysokości dwustu pięćdziesięciu tysięcy dolarów, a ojcu to, co miał we własnym imieniu, z wyjątkiem kont, które przeniósł na siebie bez jej wiedzy, bo te trafiły do specjalnego funduszu, którego ja byłam zarządcą. I kiedy wszyscy zamarli, a ojciec próbował przerywać, ludzie uciszali go spojrzeniami, a ja słuchałam, jak mama mówiła do mnie. Twoja niezależność nie była ucieczką, była darem. I wiedziałam, że wszystko, co zrobiła, było przemyślane, od testamentu, przez notarialne nagrania, aż po dokumentację pokazującą, jak ojciec przez lata przenosił środki na konta na Kajmanach, w sumie ponad dwieście tysięcy dolarów, co mogło być uznane za oszustwo finansowe. I po ceremonii zostaliśmy wezwani do biura zakładu pogrzebowego, gdzie Margaret wyjęła dokumenty, których ojciec próbował jej wyrwać z rąk, a ja po raz pierwszy usłyszałam, że jestem egzekutorką ostatniej woli mojej matki, że to ja mam prawo decydować, co dalej. I ojciec, z twarzą purpurową od złości, mówił: to absurd, to oszustwo, będę walczył. Ale Margaret tylko spokojnie przypominała, że mama była w pełni świadoma, że mamy nagrania, notariuszy i dokumenty lekarskie potwierdzające jej zdolność do podejmowania decyzji, I kiedy próbował grozić sądem, usłyszał, że jeśli będzie dalej naciskał, sprawa trafi do mediów i odpowiednich instytucji finansowych, co mogłoby zagrozić także jego firmie i reputacji. A Michael, który siedział w kącie, coraz błędszy, zaczął rozumieć, że wszystko, w co wierzył, było iluzją i że to nie ja, ale on był tym, który pozwolił się prowadzić przez ojca jak marionetka. I kiedy w końcu ojciec wyszedł, mówiąc, że wciąż jestem tylko ciężarówką, ja usiadłam przy fortepianie i zagrałam melodię, którą mama zawsze lubiła, a potem, wieczorem, gdy dom był już pusty, otworzyłam szuflady w jej starym biurku i znalazłam dzienniki, skrzętnie prowadzone przez dwadzieścia lat, w których opisywała wszystko, od drobnych zniewag, przez potajemne spotkania z Margaret, aż po momenty, gdy wiedziała, że czas się kończy i chciała zabezpieczyć moją przyszłość. I teraz ten dom, który kiedyś był polem walki, stał się miejscem ciszy, muzyki i wolności, gdzie założyłam fundację jej imienia, wspierającą kobiety w zawodach transportowych, kupiłam swój własny niebieski Peterbilt z napisem Dziedzictwo Eleanor na drzwiach. I choć ojciec próbował dalej grozić pozwami, wszystko zakończyło się ugodą, w której przyznał się pośrednio do wszystkiego, a Michael odszedł z firmy i zaczął nowe życie z rodziną w innym mieście, nawet prosząc mnie o wybaczenie za to, że nie stanął po mojej stronie wtedy, na pogrzebie, i razem z Jamesem, dawnym uczniem mamy, z którym odnowiłam kontakt, zorganizowaliśmy koncert jej pamięci, podczas którego zagrałam jedną z jej niedokończonych kompozycji, które znalazłam w teczce ukrytej w szafie, a publiczność wstała i klaskała, i wiedziałam wtedy, że mama wciąż tu jest, w każdym dźwięku, w każdej decyzji, w każdym oddechu tej przestrzeni, którą mi zostawiła nie po to, bym się w niej zamknęła, ale bym wreszcie mogła być sobą. I tak, jak mówią kierowcy, droga to nie tylko cel, to każdy kilometr, który prowadzi nas do prawdy o sobie samych. A gdy wieczorem po koncercie siedziałam na werandzie w huśtawce, którą mama zawsze kochała, z kubkiem herbaty w dłoni i z Jamesem obok mnie, który delikatnie trzymał mnie za ramię, słuchając śpiewu świerszczy i cichych dźwięków pianina, które jeszcze unosiły się w mojej pamięci, zdałam sobie sprawę, że choć fizycznie jej tu nie ma, to wszystko, co mnie otaczało, oddychało jej obecnością. Od obrazów na ścianach po fakturę drewna fortepianu, którego dotykała przez tyle lat, a ja nie czułam już bólu straty tak jak wcześniej, raczej wdzięczność, że mimo tylu przeszkód zdołała przygotować dla mnie miejsce, w którym mogłam być sobą, bez lęku, bez tłumaczenia się, bez konieczności udowadniania wartości. I następnego ranka, kiedy otworzyłam skrzynkę pocztową, znalazłam tam list, wysłany z Florydy, rozpoznawalny po charakterystycznym pochyłym piśmie mojego ojca, który, jak się okazało, ożenił się ponownie z wdową poznaną na polu golfowym i najwyraźniej poczuł potrzebę zamknięcia jakiegoś rozdziału, bo w liście nie było gróźb ani pogardy, tylko krótkie zdanie.
Mam nadzieję, że znalazłaś to, czego szukałaś, ale ja wiedziałam, że nie chodziło o to, by znaleźć, lecz by odzyskać to, co przez lata było tłumione: głos, wybór, niezależność. I tego właśnie nauczyła mnie mama, że warto czekać, planować, nie zawsze krzyczeć, ale zawsze być gotową na moment, w którym prawda będzie mogła wybrzmieć. I właśnie dlatego, kiedy pewnego dnia odezwała się do mnie młoda dziewczyna z lokalnej szkoły muzycznej, która usłyszała o fundacji i powiedziała, że jej rodzina nie wspiera jej marzeń o muzyce, zaprosiłam ją do siebie, posadziłam przy pianinie i powiedziałam: tutaj możesz grać, ile tylko chcesz. I kiedy uśmiechnęła się przez łzy, poczułam, jakby mama znów uczyła w naszym salonie, jakby czas zatoczył koło, ale tym razem w lepszą stronę, bo dom znów był pełen dźwięków, radości i ludzi, którzy rozumieli, że sukces to nie konto w banku ani tytuł, ale zdolność do życia w zgodzie ze sobą. I z czasem zaczęłam organizować małe koncerty, raz w miesiącu, zapraszając uczniów, sąsiadów, starych przyjaciół mamy i nowe twarze, które przychodziły, bo słyszały, że w tym domu nie ocenia się nikogo według zawodu czy ubioru, tylko według serca. I w pewien wrześniowy wieczór, gdy ogród tonął w ciepłym świetle lampionów, a muzyka płynęła z otwartego okna, podeszła do mnie Rachel, żona Michaela, i powiedziała, że wreszcie czują się wolni, że zmienili życie, przeprowadzili się, że Michael zaczął terapię i że czasem sam gra dla dzieci na keyboardzie. I wtedy poczułam, że zmiana, której pragnęła mama, wydarzyła się nie tylko dla mnie, ale też dla innych, że jej decyzja była iskrą, która podpaliła łańcuch zdarzeń prowadzących do wyzwolenia. I chociaż tata nigdy nie przeprosił wprost, to kiedy przysłał w grudniu kartkę świąteczną z kilkoma starymi zdjęciami mamy i mnie przy pianinie, bez żadnych komentarzy, tylko z podpisem na pamiątkę Robert, wiedziałam, że może w końcu coś do niego dotarło, może nie wszystko, ale wystarczająco, by przestać walczyć. I tego wieczoru, kiedy padał pierwszy śnieg, a ja siedziałam w salonie z kotem mamy na kolanach, przy dźwiękach jednej z jej niedokończonych melodii, które teraz stały się pełnymi kompozycjami, zrozumiałam, że najważniejsza walka została już wygrana, ta o prawdę, o miejsce w świecie, o prawo do bycia taką, jaką jestem, bez wstydu, bez tłumaczenia się, bez potrzeby zdobywania czyjegoś uznania. A dom, który kiedyś był pełen cieni, teraz był pełen światła i wiedziałam, że gdzieś tam, gdziekolwiek teraz była, mama gra razem ze mną, uśmiechając się, że wszystko ułożyło się tak, jak powinno, nawet jeśli wymagało to tylu lat milczenia, cierpliwości i odwagi, której uczyła mnie przez całe życie, każdą nutą, każdym spojrzeniem, każdym słowem. I kiedy kolejna dziewczyna zapukała do drzwi, pytając, czy może pograć, wiedziałam, że cykl się nie kończy, tylko toczy dalej, z pokolenia na pokolenie, przez każdą kobietę, która odzyskuje swój głos.